Siema mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie na ekstra wystrzałowej, najlepszej na świecie arence. O! <laughs>
Wystrzałowej najlepszej na świecie arence.
Kurde.
Ktoś tam już spadł. Na ekstra wystrzałowej arence super megaśnych, kolorowych lucky bloków. Każdy będzie otwierał te lucky bloki, a później następnie będziemy toczyć rywalizację między sobą. Zobaczcie, tutaj ogólnie są cztery takie jakby odnogi tych lucky bloków, a nas jest trzech. Bo ogólnie pozwolę wam wystąpić w odcinku. Jeśli wy chcecie wystąpić w odcinku i z nami się zrywalizować z Lucky Blokami, kliknijcie łapeczkę w górę, oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu wygram, bo wtedy wy wygracie tą arenkę, powiecie, że wy wygracie tą arenkę i ja was dołączę wtedy do serwera i nagramy razem odcinek, dlatego klikajcie łapeczki w górę, subskrypcję, no i właśnie teraz będziemy lecieć arenkę. To co panowie, witam serdecznie, witajcie, o drewniaku.
Witam, witam, witam.
No witam, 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 siemka.
Siemka. Ej, to co, zaczynamy, kurczę, bo ja już nie jestem, ja już jestem cierpliwy.
Ała, ała.
Chodźcie.
No ja też jestem niecierpliwy tych
Dobra.
Każdy na swoje miejsca.
super, super megaśnych atrakcji i super, super megaśnych właśnie rzeczy, które wypadną z Lucky Bloków.
Dobra, ja wygram.
O, drewniaku, widzę, że tam już ci jakiś villager wypadł.
Dostałem Lucky Villagera.
Uuu, tu już jakieś...
No.
A kurczę, mi tu urosło coś, jakiś dom wielki.
<gasps> Wow!
Właśnie widzę.
Co jest?
Wow, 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 układanka! O, a ja mam, patrzcie, układanka leci z nieba, układanka leci z nieba. I ogólnie nas...
Wow.
Chłopaki, wiecie co, że za ogólnie, załóżmy 4 minuty toczymy między sobą walkę. Musimy się tak uzbroić, na tyle się uzbroić, żeby właśnie, wow, żeby z siebie pokonać. Zobaczymy, kto wygra. Wow, wow, wow.
Dobra, zobaczcie, jaki ja mam wielki ten, jaki ja mam wielki zamek.
Ja już mam diamentowe chest.
Diamentowy chest masz?
Zobaczcie sobie mój zamek.
Wow, wow, co tam się dzieje u was?
Ja jest...
<laughs> Widziałem to akurat.
<gasps> Co jest?
Fajne macie domy, wow, naprawdę super, ale czym więcej razy będziecie dedać, tym większe prawdopodobieństwo, że przegracie, to dlatego, no, radzę wam nie przegrywać.
Jasne.
<gasps> O nie, o nie, ktoś mnie zamknął.
O nie, ale niebezpiecznie.
O nie, o nie, słuchajcie, ktoś mnie w ogóle, oni mnie zamknęli, słuchajcie, w jakiejś tej, o nie, ratunku, pomocy, pomóżcie mi, ej, wow, wykapeltowało
O nie.
Ale mam miecz!
mnie do innej, patrzcie, o!
O nie.
Jo!
O nie!
Oła, to jest. Wow.
O.
Mi tu same domy rosną.
Same domy ci rosną? Czekajcie, weźcie, odpalcie dzień.
O nie, o nie, o nie, o nie!
Petardy.
Odpalcie dzień, ja idę do kogoś.
Oła, jakiś latający koń.
Latający koń, nawet masz latającego konia. Ja cię, wy tu naprawdę macie tutaj dużo atrakcji.
Jakiś...
Dobra.
Ja mam fajną różdżkę, ja mam fajną różdżkę, ja wam pokażę. Idę tam, idę do kogoś.
Patrz, on na kurczaku jedzie. Uwaga, ała.
O, mam cię, mam cię, mam cię! Jest!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Co wy macie?
<laughs> Ej, chodź zobaczyć coś, chodź zobaczyć coś. Ej, chodź tutaj, tutaj.
Idę, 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 idę. Patrz, jaką mam różdżkę, patrz, jaką mam różdżkę.
Dawaj, dawaj, coś ci pokażę. Pokaż różdżkę, pokaż. Ała!
<laughs>
<laughs>
To kurczaki, kurczaki, ziemniaki.
Dobra, słuchajcie, daje nam jeszcze chwilę czasu, ostatni moment i musimy w tym momencie za niedługo toczyć wojnę.
Dobra. O nie!
O nie, masz ten młot najlepszy.
Tak.
O kurczę, mamy tutaj problem, dobra, w takim bądź razie lecę do siebie.
Ile mam diaksów, ile mam diaksów? Haha, wy macie diaksy czy nie?
Ja mam najlepszy kill-off.
Wow, znów się ciemno zrobiło. Najlepszy kilof, najlepszy ten. Panowie...
Ej, patrzcie, jaki, patrz, patrzcie, patrzcie, patrzcie na mnie, co ja mam? Co to jest?
Kolorowy dom! Ja cię, kolorowy dom!
Wow!
Zapraszam, zapraszam na imprezkę.
Na imprezkę i u ciebie dzisiaj imprezkę robimy?
No.
No dobra, w takim bądź razie ja zaraz do ciebie podlecę, tylko poczekaj, bo tutaj mnie atakują.
Dawaj, dawaj.
Na początku trzeba zebrać ogólnie odpowiednią ilość tych lucky bloków, kurczę, bo...
O nie, spadłem.
O nie!
<laughs>
Ej, pomóżcie mi, uwolnijcie mnie! Zostałem wpakowany ogólnie w taką przestrzeń, że jest, zaraz się utopię.
Idę, idę tam. Idę tam do ciebie.
Dobra.
Chyba mi nie pomożesz już, chyba nie pomożesz mi uratować się.
Ratuję cię. Idę, idę szybko, szybko.
Ostatnie...
Dawaj tu, Laki.
O właśnie, pomóż mi, o, pomogłeś mi?
O.
Jak stąd się wydostać?
Tak, no.
Wow! Jaki ty jesteś magikiem, jak ty rozwaliłeś obsydian? Naprawdę masz taką moc?
Haha, bo ja mam taką super moc, Lucky Bloków dostałem, wiesz jak to.
Wow.
Wiem, jak to jest.
A patrz to! Lucky, Lucky łap!
O nie! Ja cię! O kurczę! Ej, ej, ty chyba wygrasz ten pojedynek. Słuchajcie, nie, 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 ja muszę szybko zdobyć jakieś przedmioty.
O nie! Ej, jakiś hologram mój był tam.
Wow! Widzę to, widzę to, widzę to, goni mnie, goni mnie.
Gdzieś to?
O kurczę, zaraz mnie zepchnie, ty! On cię uderzy.
Ej, TNT, ej, jak ja teraz tam wejdę?
<laughs>
Jocie! O kurczę, co tu się dzieje?
O nie.
Ja ogólnie niszczę u ciebie takie bloki, zobaczymy.
O, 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 o.
Ała!
Lucky, a może dasz mi jakieś klocki, co?
Jakie klocki? Jakie klocki? Klocki Lego chcesz?
No, bo nie umiem tu wejść do siebie.
No dobra, no to weź sobie, weź się tam podrzuć normalnie, weź się tam podrzuć i normalnie dasz radę.
Lucky, łap to! Lucky.
Jestem, jestem, jestem. <gasps> Ej, tu mój hologram jest, on mnie goni.
No właśnie uważaj, bo mnie wcześniej tam ubił, i jest bardzo niebezpieczny.
O nie.
O nie!
O nie.
Jocie, jocie, ile tutaj niebezpiecznych stworzeń. Kurczę, gonią mnie, ej, gonią mnie pigmeny.
No, co jest?
Widzę, widzę.
Gdzie ty jesteś? <laughs> Lucky, tak.
Uwaga, uwaga!
Co?
Panowie, toczymy wojnę, toczymy wojnę, uwaga, uwaga! Gonią mnie, gonią mnie! O kurczę, o kurczę!
<laughs> Wszystkie pigmeny cię gonią.
Toczymy wojnę!
Co jest?
Mam pomysł. Chodź na mnie, ja rzucę na nie TNT.
Ja umieram cały czas.
Chodź na mnie. Patrz teraz. Uwaga. O nie.
O nie? Wow, dobrze!
Ale patrz, zginęły.
Jest!
Patrz, jak ładnie. Widzisz?
Jest, dobra, dobra, dawaj, dawaj je, dawaj je, dawaj je. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
O, dobra.
Jest, udało się, dobra.
W ciebie też strzelę.
Ała! O ty, jaki ty jesteś silny!
<laughs> Laki przegrał.
Ej, jacy wy jesteście w ogóle silni! Dobra, w takim bądź razie toczymy wojnę, tylko ja nie mam dobrego uzbrojenia. Dajcie mi ogólnie, kurczę, jakieś...
To mogę ci dać.
A, to ty masz tyle rzeczy, że ogólnie, że naprawdę nie wiesz, co z nimi robić.
No, się nie boję, widzisz. <laughs> Co? O nie! Co ty zespawnowałeś?
Wow. Goni mnie! Jak jesteś taki dobry, to pokonaj ich!
Ja idę tam do domu.
Ej, co do domu? Ja ich zaprowadzę do ciebie! O nie! O nie, ratunku, panowie, panowie! Goni nas jakieś stado megaśnych i dziwnych stworzeń tutaj. Zobaczcie tylko na to, a na czele stoi... Ała.
Wow.
Ała, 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 ała.
Czekaj, ja do nich strzelam.
Ała. Ta, do mnie strzeliłeś.
Co się dzieje? Co się dzieje? Ja tutaj... Co tu się...
O Jezu.
Uwaga, uwaga! Proszę państwa, teraz dostaliśmy bonus, bonus, bonus w tym momencie, żeby rywalizacja była sprawiedliwa i każdy mógł zdobyć wystarczająco dużo właśnie tych, wystarczająco dużo... Ała, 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 ała!
<laughs> Haha, Laki poleciał.
Dobra, to kto szybciej będzie na sześcianie, ten zdobywa.
Na tym sześcianie są wszystkie ogólnie bloki, lucky bloki szczęśliwe, dlatego teraz musimy zdobyć jak najwięcej szczęśliwych przedmiotów, a później zmierzymy się poważną walkę, poważną walkę, tak. Dobra, zaczynamy. Kto pierwszy, ten lepszy, to ja... Ups, to jest dobre czy złe? Wow.
Wow, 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 wow.
Wow, wow, TNT.
Wow! Co jest?
Ej, ej!
O nie, wybuchnie.
O nie, przecież miało być dobre! Ała!
O nie!
Co tu się stało?
<laughs>
Ale jaja!
Ale jaja, co tu się dzieje?
Tylko ja przeżyłem.
<laughs> Ale emocje też, te lucky bloki są naprawdę jakieś zwariowane, co?
O nie, widzicie coś czy nie?
No, ja... Widzimy, widzimy. Ej, szybko, Laki, teraz bierzemy nasze Lucky bloki, bo Filip nic nie widzi.
Kurczę. Ale ja tu też...
Nie wiem, co się stało.
O nie! O nie, tu jest jakiś master potwór. Patrz.
Ja nic nie widzę.
Co się tu dzieje?
A ja mogę skakać teraz wysoko. Pa, pa, pa.
Ja, ty w ogóle niewidzialny jesteś.
Haha.
Ty, czekaj, bo te slajmy...
Jestem nieśmiertelny.
Te slajmy zaraz zepchną tego golema. Ja cię kurczę, skąd wy macie tyle tych dobrych rzeczy? O ja, o ja, o ja, o ja, o ja, oh my
Wow, ja nic nie widzę. Ła!
O nie!
god!
Wow.
Co to jest?
Domek.
A jak się kliknie ten domek, to...
Taki kaktusowaty domek.
Co ogólnie tam się dzieje w tym domku?
Może ja go wysadzę?
Właściwie nie, można go jeszcze kliknąć.
Imprezka tam w środku jest.
Zobaczcie, kliknę go i zobaczymy, co teraz zrobi.
Wow. Ale ładnie.
Wow.
Fajerwerki. Wow.
Nice.
Ale ciekawa sprawa. Co tutaj jeszcze ciekawego jest?
Fajnie.
Widzieliście jakieś ciekawe nowe przedmioty, które tutaj występowały?
O, widzę, że tutaj jest...
Ja mam kilka lucky bloków.
O! To dawaj, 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 zobaczymy, co one jeszcze kryją w sobie. <gasps> Miecz jakiś. Oła!
Wow!
Ła, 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 ła.
Patrzcie.
Dobra, co to jest? Spokojnie odkrywajmy.
Niszcie, niszcie, niszcie.
Wow, jaki miecz mam.
Widzicie to?
Wow.
To są świetliki, ile świetliki tu latają.
Jaki exp tu lata.
Zbierajmy szybko exp. Może to nam doda siły, będziemy silniejsi i nam pokonamy te wrogie stworzenia, które tutaj będą.
O nie!
O nie, zamknęli mnie.
Wow.
Ej, zamknęli w ogóle. Wow, <gasps> czym ja to tak niszczę? Ja! Ja tym w ogóle mieczem, który mam, tym takim maczugą, to mogę niszczyć wszystkie przedmioty. O nie! Uciekajcie!
O nie, wybuchnie! Wow.
Ja cię.
Co?
Zginąłem.
Ciemno coś się stało.
Zginęliście?
Ja zginąłem, ale już żyję.
Ty, Enderman.
Ło, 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 ło.
O nie, ja spadłem. Wypływam do góry.
Dobra, dawajcie.
Rzekę mamy tu?
Ostatnie jeszcze... Właśnie, gdzie jest rzeka?
Tutaj, wypływam nią.
O, trochę ci to zajmie.
Jeszcze zniszczymy coś?
Co? No dawaj, jeszcze niszczymy, bo tutaj ciekawe, jeszcze może jakieś coś nowego odkryjemy, zobaczymy.
To masz tu...
<gasps> Ten miecz, dobra.
Żebyście mi tej rzeki nie zniszczyli, bo ja już wypływam.
Niszczymy, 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 niszczymy.
Dobra, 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 dobra.
Nie, nie, ja już będę.
Dobra, dobra, dobra.
Proszę nie. O nie.
<gasps> Dobra. Tutaj jesteś?
O nie, o nie, już byłem.
Uwaga!
Yeah!
O nie.
<laughs>
Pomocy, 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 pomocy.
Płyną! <laughs> Nie płyną, pa, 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 pa.
Pa, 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 trzymaj się!
Pomocy. Nie, pomocy.
<laughs> Siemanko, siemanko!
Siemka.
Ale psikusa bo zrobiliśmy, co?
Pomocy.
<laughs>
<laughs> Takiego pranka. Takiego trolla trochę.
No, troll, troll megaśny, troll megaśny.
Pomocy. O nie.
O, Lucky Villager.
O!
Co on robi? Ale masz miecz, jaki masz wielki miecz.
No i zobacz, jak on knok pakuje, zobacz go.
Wow, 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 nie żyje.
Widziałeś, jak on knok pakuje?
No.
Nie.
On jest chyba najlepszym mieczem, co trochę?
Znowu.
Tak mi się wydaje, nie wiem. No dobra, w takim bądź razie, no, to jeśli chcecie tutaj z nami się pobawić takimi blokami, no to wpadajcie tutaj na serwa.
Przepraszam. Ła, patrz, wszystko wybucha.
Bijemy się, bijemy się?
Tak, bijemy się. Czas start.
O nie, ała, no.
Dobra, czas start. O nie.
Patrz, jaki mam miecz.
O nie, ała, ała, ała.
Pokaż, pokaż.
Patrz to.
Wow, dobry masz ten miecz. Uważaj, uważaj na TNT. O kurczę, dobra.
O nie!
Szybko, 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 różdżkę będę miał. Będę miał miecz. Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. O kurczę, jak szybko zebrał, jak szybko zebrał.
Łap to, łap to. Tak jest. Łap to, Laki. O nie, o nie, ała, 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 ała.
O nie, cwaniaki. Jak chcecie się ze mną tak bawić, to macie. To teraz pożałujecie. Dobra, o.
O nie, ała, o nie, o nie, lecę.
Aaaa! O nie, co to było?
Nie!
Spadłeś w ogóle na ziemię.
O nie, spadłem tak samo, o nie.
O, chłopaki. Oła, też spadłem, o nie! <laughs> Wszyscy spadli na ziemię i nie wiemy, co z tym zrobić. Kurczę, dobra, widzowie, widzicie, jaka tu są rewelacyjna atmosfera i rewelacyjne lucky bloki. Naprawdę, tutaj jest masę wrażeń, dlatego jeśli chcecie, to dołączcie do naszej super megaśnej atmosfery i megaśnej arenki. Oła! O ty! O ty, cwaniaku, co ty chcesz?
Patrz, zepchamy kurczaka, kurczaka.
O nie, dostałem czerwone krowy.
Kurczaka, kurczaka, tutaj kurczaka zepchamy. Patrz, jajkiem.
Dobra, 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 dobra. Oła, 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 oła. Okej, okej, chłopaki, widzę, że wystroiliście się elegancko w gajerku, jesteście wyszkoleni.
No, bo kazałeś nam się tak ubrać przecież na odcinek, nie?
<laughs> O nie! <laughs> O nie!
<laughs> No widzę właśnie, że obydwoje wystrojeni, elegancko ubrani.
Dobra. Na niego, chodź na niego.
No, jak na komunie.
No, na komunie. A ile pieniążków na komunii zebranych? Dużo na rower będzie?
No, będzie, na rower będzie.
No to elegancko.
Mi rodzice wzięli.
Wow, ale ciemno mam.
Kurczę. Tam jest znów te niedobre moby. Znów te niedobre moby.
Ej, mam ciemno przed oczami.
No bo właśnie dzień się, znaczy włącza się noc przez przypadek czasami. O, jakieś krówki tutaj widzę. I latające kurczaki dziwne. Dobra, to niech te kurczaki ogólnie spaduwa stąd. Dobra, udało mi się... Ała!
Ale mi się kręci w głowie.
Co się tu wyrabia? Ej, wiecie, o co chodzi w tym wszystkim?
Ej.
Przecież miało być szczęśliwe lucky bloki, a tutaj same jakieś negatywne.
Same, no właśnie, same miały być super akcja, a tutaj nas biją, wybuchają.
Ja nie wiem, no. Wszystko same nowe potwory jakieś cały czas. No jest tu niebezpiecznie.
Co jest?
O, mam mieczyk! Mam fajny mieczyk, dobra. Jocie, jakiś fajny czerwony mieczyk, dobra. O kurczę, a co to jest?
Ja mam łopatę, dostałem łopatę.
O, a, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ała, ała, ała. Zniszczcie te moby niedobre. Kurczę, one są naprawdę niedobre. Ja muszę szybko się odrodzić, muszę szybko się odrodzić. Wow, wow, wow. Zaczęła podpalać tutaj wszystko.
Wow.
Wow, mam laki konia, patrzcie. Uhu, wio.
Pokaż. Ty, wiokoniku.
O nie, o nie.
O nie, spadłem.
Co ty mówisz?
Już nie ma konia.
Szczęśliwego lakiego konika, co? Czemu go tak zrobiłeś?
No bo coś mi się tutaj... Kurczę, ja nie umiem sterować koniami, wiesz, no nigdy nie jeździłem na koniu, no.
A, rozumiem, to dlatego.
O nie.
Ty, jajko jest.
Jaki magma cube.
Ty, uwaga, bo tu jest jajko, kręci mi się ogólnie w głowie.
O nie, pigmeny, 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 pigmeny.
Ja dostałem różdżkę.
Ła, ała, ja się już nie wiem, co się dzieje.
Się nie chwal tak.
Ja już nie wiem, co się dzieje, panowie. O, dobra, udało się.
Ja też nie wiem.
Dobra, uwaga.
Wow, wow, wow.
O nie.
Wyrzuciłem jajko do góry.
Haha. I mam teraz różdżkę, różdżkę to teraz ja mam.
No nie, to była moja różdżka. Zaraz ci ją zdobędę.
Jaką różdżkę? Ty, czekajcie. Jo! Dobra, mogę teraz się szybko najeść, żeby tylko nikt mnie nie złapał.
Co to jest?
Ty.
To jest ten kolorowy domek.
Wow, a co wy już mieliście?
Już ciebie nie ma.
Ej, w ogóle co tu się dzieje? Co wy tutaj w ogóle rozkminiacie? Skąd wy macie takie fajne, ciekawe te...
O nie, o nie.
Co to jest? Ej, może trzeba tam wejść do środka i zobaczyć, co to jest.
O nie, ała.
Mam super różdżkę. Macie też taką? Chyba nie.
I nie zawahasz się jej użyć? Jo!
Ale już zabiłem.
Ej, czekaj, ja nie mogę przegrać, ja nie mogę przegrać. Nie! Szybko tepnij mnie, nie, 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 ja ci miałem tyle przedmiotów fajnych, abym to wykorzystał na was.
O nie.
Ała, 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 to mnie boli. Szybko, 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 szybko. Może jeszcze przeżyję, dawajcie. Tepnijcie mnie, tepnijcie mnie, dawajcie, przeżyję. Ja cały czas jem jabłko, cały czas jem jabłko, jem jabłko, szybko, szybko, szybko.
O nie.
Cały czas. Jestem, o! Ała, ale czemu? O, macie chociaż te itemy sobie możecie zebrać.
Tak, tak, mamy. <laughs> Haha, to teraz ja wykorzystam je przeciwko tobie.
Ty, patrzcie, w ogóle miałem... Oła! Ktoś mnie znów zepchał. Ej, cwaniaki, to wy mnie zepchnęliście?
Nie.
Haha, ha, ha, ha. Nie, ja tylko różdżki mojej super używałem.
A, no dobra, bo tutaj jest... O! Znów użyłeś tej super różdżki?
Wow, sorry, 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 to ja byłem, sorry. Sorry, Lucky.
<laughs> To już drugi raz chyba, co?
No, <laughs> chyba tak, bo
Dwa razy w ogóle nie, jeszcze nie zdążyłem się odwrócić, zobaczyć świata, a ty już mnie cwaniaku z tej różdżki strzeliłeś.
tak mi się klika tak fajnie. Ej!
Laki, masz lizaka.
O, dzięki, dobra. Dobra, trzeba jakoś się ogarnąć, trzeba iść, zdobyć jakieś nowe przedmioty. Widzę, że tutaj jeszcze zdobyliście wilkę. Ktoś ma fajnego wilka ogólnie. Swojego własnego. Ja tutaj klikam, zobaczymy, co tutaj się z tego wydostanie. Ała.
Mam fajny mieczyk, kto chce? Ale jest jasno teraz, wow.
Wow, jak fajnie.
O nie, patrzcie, co tu lata.
Nietoperze w ogóle z tymi.
Ała. O nie.
Co tu się wyrabia? To jest jakaś totalna wojna. O kurcze, nie.
Czy wy to widzicie?
Nie, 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 nie. Nie, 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 au, ała, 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 lizaka, szybko jem lizaka. Nie zdążyłem nawet. Jakie tam rzeczy się fajne dzieją. Jesteście tam na tej imprezie?
Wow. Tak. Ale masakra.
Co tam na tej imprezie się dzieje? Opowiadajcie.
Ja już tam idę. No, bardzo fajna muzyczka, imprezka, jak ta lala.
O nie, ała, ała, ja zaraz zginę. Ała.
Au.
Ała? To ty byłeś? To ktoś z was był teraz?
No.
To co ty,
No.
O nie.
bez głowy jesteś i sobie latasz?
Patrzcie tego zombiaka. Patrzcie tego wielkiego zombiaka.
No ja jestem niewidzialny, patrz.
Właśnie widzę. A, właśnie, jesteś niewidzialny.
Cyk, tylko różdżka.
A, ała, nie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie chcę już zginąć.
Zobaczcie.
Czekaj.
Zobaczcie tego wielkiego zombiaka z tym mieczem.
A gdzie niszczymy w ogóle tam? Wow, jaki miecz ma zombiak.
No.
Wow, i tu koty zaczynają.
Ja go zabiję.
Ty, wy już macie fajne te miecze.
Już po nim.
Ej, macie jakąś zbrojkę, możecie mi podarować jakąś zbrojkę, bo ja cały czas ginę, chcę być niepokonany.
Mogę ci dać mieczyk ten.
O. Tu jest jakaś zbrojka.
Ała, ała, i znów zatruł ktoś mnie, no. Nawet nie wiem kto.
Samo, mnie też zatruło coś właśnie.
Ała.
O, od razu załatwiłem tego. Ała, znów mnie coś zatruło i zepchnęło. To jakieś te koty chyba są niedobre i one zrobią coś złego, wiecie?
No.
Tu wszystko jest niedobre, tu jest wszystko niedobre. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Ja tak samo.
Ja też nie wiem.
Ja tak samo już nie wiem, zakładam zbrojkę. Nie wiem, chodźcie, chodźcie, chodźcie te lucky bloki tutaj może zespawnujcie, jak macie tutaj jakiegoś.
Ja nie mam. Piotrek, masz?
Ja mam jeden.
Dobra.
To dawajcie tutaj ogólnie zespawnujemy, zobaczymy. Wow, o kurczę. Dobra, zobaczymy jakie... O nie!